Musimy mieć świadomość, że rak pęcherza moczowego jest najgroźniejszym nowotworem wśród raków urologicznych. Ta czujność onkologiczna jest bardzo ważna i objawy, które generuje pęcherz moczowy, powinny zawsze budzić nasz niepokój. Oczywiście są sztandarowe objawy, które związane są z rakiem pęcherza moczowego i tutaj taki najważniejszy, który bezdyskusyjnie powinien pokierować nas w kierunku diagnostyki onkologicznej, jest krwiomocz, krew w moczu. Szczególnie ta widoczna gołym okiem i szczególnie kiedy nie sprawia żadnych dolegliwości ten krwiomocz. Rak nienaciekający i szybko naciekający to są jakby trochę dwie grupy nowotworów zupełnie. Rak nienaciekający to jest taki nowotwór, który nie przekracza z barier anatomicznych, które daje sama ściana pęcherza moczowego. I ten rak nienaciekający, ze względu, że nie przekracza tych barier, nie przekracza błony mięśniowej pęcherza moczowego, ma bardzo małe możliwości, aby wygenerować przerzuty w organizmie człowieka. Z kolei rak szybko naciekający to jest rak, który, z którego biologia i charakter, złośliwość spowodują prawdopodobnie to, że on za chwilę przekroczy granicę niebezpieczeństwa dla pacjenta i stanie się rakiem naciekającym ścianę pęcherza moczowego, mięśniówkę, błonę podśluzową i stanie się to nowotwór, który rzeczywiście realnie zagraża naszemu życiu. Terapia B C G to jest od dawna stosowana terapia z raka pęcherza moczowego, bardzo skuteczna zresztą, której zasada opiera się na wzbudzeniu odpowiedniej odpowiedzi immunologicznej w ścianie pęcherza moczowego, czyli do zmuszenia naszego układu immunologicznego, żeby sobie z tym rakiem poradził. Szczepionka B C G wykorzystuje do tego atenuowane, czyli unieszkodliwione bakterie gruźlicy, które, jak wiemy, mają możliwość wzbudzania intensywnej odpowiedzi immunologicznej. Ta forma terapii jest bardzo skuteczna, bo następuje w oparciu o nasze własne siły. Można ją wykonać rzeczywiście tylko w raku nienaciekającym, czyli w sytuacji, kiedy wiemy, że choroba dotyczy tylko pęcherza moczowego i nie powstały jeszcze przerzuty odległe, no bo wówczas ta terapia nie będzie miała wpływu na przerzuty odległe.
W immunologii właśnie ważna jest ciągłość, czyli podtrzymanie odpowiedzi immunologicznej, która daje gwarancję, że choroba nowotworowa nie wróci. Im dłużej organizm generuje prawidłowe komórki odpornościowe przeciw komórkom nowotworowym, tym większe szanse jest, że wszystkie komórki nowotworowe zostaną zlikwidowane. W związku z czym ciągłość terapii B C G jest kluczowa dla osiągnięcia efektu, na którym nam zależy, czyli na zlikwidowaniu choroby nowotworowej w pęcherzu moczowym. I ta ciągłość wydaje się czasem dla pacjentów bardzo uciążliwa, ale rzeczywiście wszystkie dane kliniczne mówią o tym, że najlepiej, gdyby tę terapię stosować przez okres trzydziestu sześciu miesięcy.